Dziś powiemy, co zniknęło z wyszukiwarki, co nie powinno zniknąć z Waszej strony i dlaczego dobre S E O to czasem za mało. Google znów miesza w sposobie wyświetlania wyników wyszukiwania. Tym razem zmiany dotyczą dwóch typów rozszerzeń, najczęściej zadawanych pytań i instrukcji, albo jak to mówią w Boston, Massachusetts, F A Qów i HowTo.
Mariusz Max Kolonko, Boston, Massachusetts.
Od tego miesiąca wyniki z elementami rozszerzonymi typu F A Q mają wyświetlać się tylko w przypadku znanych, wiarygodnych witryn instytucji państwowych i organizacji zdrowia publicznego. Z kolei wyniki rozszerzone o instrukcje całkowicie znikną z wyników mobilnych. Od teraz zobaczymy je wyłącznie na pecetach. Zmiany objęły wszystkie języki i zdaniem Google mają, uwaga, cytuję, zapewniać bardziej przejrzysty i spójny proces wyszukiwania. Czyli tłumacząc z marketingowego na ludzki, mniej rozszerzonych wyników, więcej reklam. Takie faki i instrukcje zajmują dużo miejsca i konkurują z adsami, więc nie ma zmiłuj. Trzeba się ich pozbyć z wyszukiwarki.
It's like people only do things because they get paid. And that's just really sad.
Jeśli macie na swojej stronie dane strukturalne F A Q page albo HowTo, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy zauważyliście ostatnio jakieś spadki w wyświetleniach. Twój stary. Content nie jest taki zły. Danny Sullivan z Google przypomniał na Twitterze, żeby pod żadnym pozorem nie usuwać ze stron starych treści. Nawet jeśli mocno Was to kusi, bo możecie w ten sposób popsuć sobie pozycjonowanie. Zdaniem Danny'ego wyszukiwarka nie dyskryminuje ze względu na wiek i w jej oczach nawet starszy content potrafi być użyteczny. Także pod żadnym pozorem niczego nie kasujcie. Jeśli koniecznie chcecie zrobić coś ze starymi tekstami na stronie, możecie je zawsze po prostu nieco zaktualizować. Wiecie, poprawcie zawarte w nich informacje, ponaprawiajcie zepsute linki, możecie nawet coś dopisać i voilà, wasz wiekowy tekst przeżyje drugą młodość.
I'm thirty. Well, in November I'll be thirty.
Dlaczego strona z dobrym S E O nie wbija się na pierwsze pozycje i to pomimo niewielkiej konkurencji? Właśnie takie pytanie zadano ostatnio Johnowi Millerowi z Google. Jego odpowiedź? Zdaniem naszego ulubionego eksperta zadbanie wyłącznie o aspekty techniczne to za mało, aby odnieść sukces. Potrzebne są jeszcze działania promocyjne. John niczym natchniony poeta sięgnął po metaforę i posłużył się przykładem książki. Ta może mieć ładną okładkę, ciekawą tematykę i zdania o idealnej długości bez literówek, ale to nie uczyni z niej automatycznie bestselleru. Tak samo restauracja. Sama czysta kuchnia i świeże składniki nie zagwarantują nam tłumu klientów. Jasne, znacznie przybliżą nas do sukcesu, ale prawdziwy sukces w gastronomii, literaturze czy właśnie w S E O wymaga o wiele więcej niż odfajkowania kilku rzeczy z listy.
No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Koniecznie pamiętajcie o lajkach i subach. Zawsze możecie też wziąć przykład z Frixa i zostawić nam jakiś miły komentarz. Dzięki Frix i smacznej kawusi. Do zobaczenia za dwa tygodnie. Cześć! Ach, powiedziałam na jednym tchu, musimy to powtórzyć, przykro mi. Ja też jestem zmęczona, słuchajcie. Zadbanie wyłącznie o aspekty techniczne. <laughs> Już się tutaj rozhulałam i rozbawiłam i mi nie wychodzi. Ach, bo nie mogę być taka żartownisia za każdym razem. No. Piszcie, że jestem najlepszą prowadzącą w komentarzach.